Carlo Ancelotti przywraca Neymara. Newcastle podbija stawkę za Benjamina Sesko. Ter Stegen odmawia podpisania raportu medycznego. Liverpool walczy o zatrzymanie kluczowego zawodnika. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Carlo Ancelotti zamierza ponownie powołać Neymara do reprezentacji Brazylii, informują brazylijskie media. Ikona Canarinhos, która od miesięcy leczyła poważną kontuzję, ma wrócić do kadry już we wrześniu. Włoski selekcjoner planuje stopniowo wprowadzać Neymara do zespołu, budując trzon drużyny na eliminację do Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Mimo że Brazylijczyk nie grał w kadrze od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Ancelotti wierzy, że jego doświadczenie i kreatywność będą kluczowe do odnowionej reprezentacji. Powrót Neymara ma również wymiar symboliczny. To sygnał, że Brazylia nie rezygnuje z największych nazwisk, chcąc po latach wrócić na szczyt światowego futbolu. Julian Ryerson dopiero co w październiku przedłużył kontrakt z Borussią Dortmund do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, już teraz budzi zainteresowanie klubów z Premier League. Jak informuje Sky, norweski prawy obrońca znalazł się na radarze Sunderlandu oraz Wolverhampton. Oba zespoły miały zasięgnąć informacji o dostępności dwudziestosześciolatka, choć na ten moment nie złożono jeszcze oficjalnej oferty. Ryerson, który wyróżnia się walecznością i uniwersalnością, ma za sobą udany sezon w barwach B V B i jest ceniony za stabilność oraz dyscyplinę taktyczną. Mimo że Borussia Dortmund nie zamierza sprzedawać Norwega, zainteresowanie z Anglii rośnie z każdym dniem. Newcastle United złożyło poprawioną ofertę za Benjamina Sesko. Według Sky Germany klub oferuje R B Leipzig siedemdziesiąt milionów funtów jako stałą kwotę plus bonusy. Poprzednia propozycja opiewała na sześćdziesiąt pięć milionów funtów plus niespełna pięć milionów premii. Do wyścigu o utalentowanego napastnika dołączył również Manchester United, który przygotowuje oficjalną ofertę. Sam zawodnik rozważa obie opcje, ale źródła sugerują, że bliżej mu do Old Trafford. Lipsk już szykuje się na rozstanie. Sesko nie wystąpił w ostatnim sparingu z Atalantą i pożegnał się z kolegami z zespołu. Niemcy rozważają też wypożyczenie Rasmusa Hojlunda w ramach ewentualnego transferu. Sytuacja napastników na rynku robi się coraz bardziej gorąca, a Newcastle nie zamierza odpuszczać mimo wielu wcześniejszych niepowodzeń. F C Barcelona mierzy się z bezprecedensową sytuacją. Marc-André Ter Stegen odmówił podpisania zgody na przesłanie swojego raportu medycznego do Komisji Medycznej La Liga, co skutecznie blokuje możliwość wykorzystania osiemdziesięciu procent jego pensji w ramach finansowego fair play do rejestracji nowych zawodników. Klub liczył na podobne rozwiązanie, jakie zastosowano przy kontuzjach Andreasa Christensena i Ronalda Araujo.
Negatywna decyzja bramkarza uniemożliwia między innymi szybką rejestrację Joana Garcii. W reakcji na to Barcelona wszczęła przeciwko zawodnikowi postępowanie dyscyplinarne, które, jeśli prawnicy klubu uznają za zasadne, może zakończyć się wewnętrzną sankcją. Choć zawodnik ma prawo nie udostępniać danych medycznych, klub podkreśla, że jego kontrakt zobowiązuje go również do działania na rzecz interesu sportowego i ekonomicznego drużyny. Sytuacja zaostrza się, tym bardziej, że klub przewiduje jego absencję nawet na pięć miesięcy, wbrew wcześniejszym zapewnieniom samego zawodnika o trzymiesięcznej przerwie. Sprawa może mieć poważne konsekwencje. Gonçalo Guedes ponownie zagra w La Liga. Portugalski skrzydłowy podpisał kontrakt z Realem Sociedad do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Po przygodach w Walencji i Villarreal Guedes wraca do Hiszpanii, by wzmocnić ambitny projekt klubu z San Sebastian. Portugalczyk przyznaje, że nie odnalazł się w Anglii, ale liczy na powrót do wysokiej formy właśnie w barwach Realu Sociedad. To ofensywny, ambitny zespół, a ja chcę być jego częścią, podkreślił. Guedes dołącza do ekipy prowadzonej przez Sergio Francisco jako drugi letni transfer po Caleta-Carze. Real Sociedad, który w ostatnich latach regularnie gra w europejskich pucharach, jasno sygnalizuje swoje ambicje także na nowy sezon. Real Madryt intensyfikuje działania w sprawie pozyskania Ibrahimy Konaté. Francuski stoper Liverpoolu, który może odejść jako wolny zawodnik w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, znajduje się wysoko na liście życzeń królewskich jako potencjalny lider defensywy na przyszłe sezony. Choć William Saliba był jednym z głównych celów, trudności z jego transferem z Arsenalu sprawiają, że Konaté staje się priorytetem. Liverpool, świadomy zainteresowania ze strony Realu Madryt, pracuje nad przedłużeniem kontraktu z kluczowym obrońcą i chce zapobiec jego odejściu za darmo. Sam zawodnik nie wyklucza negocjacji z klubem z Anfield, ale wizja gry w zespole Xabiego Alonso może być bardzo kusząca. Lucas Vazquez po zakończeniu swojej wieloletniej przygody z Realem Madryt jest o krok od nowego rozdziału w karierze. trzydziestoczteroletni Hiszpan posiadający kartę na ręku prowadzi zaawansowane rozmowy z Espanyolem, gdzie już występował na początku swojej seniorskiej kariery. Pomimo przeciętnego sezonu, w którym pełnił rolę zmiennika dla kontuzjowanego Carvajala, Vazquez wciąż wzbudza zainteresowanie topowych klubów, w tym Juventusu, Milanu czy Besiktasu. Jednakże to kataloński klub walczący o umacnianie się w La Liga wydaje się być najbliżej podpisania wszechstronnego zawodnika. Jego doświadczenie i przywództwo mogą okazać się kluczowe w nadchodzącym sezonie dla Espanyolu.
Lee, pomimo solidnego sezonu w barwach Paris Saint-Germain, rozważa opuszczenie klubu. Koreański pomocnik, który w kampanii dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego strzelił siedem goli i zanotował sześć asyst w czterdziestu dziewięciu meczach, pragnie większej roli w zespole, zwłaszcza w najważniejszych spotkaniach. Choć cieszy się zaufaniem Luisa Enrique i ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, zawodnik nie chce spędzać kolejnego sezonu głównie na ławce. Według mediów zainteresowanie jego usługami wyraziły Manchester United oraz Napoli. P S G nie planuje sprzedaży, ale sam piłkarz skłania się ku negocjacjom, które umożliwiłyby mu odejście do klubu oferującego więcej minut na boisku. Przyszłość Lee pozostaje otwarta, a jego decyzja może znacząco wpłynąć na letnie okno transferowe. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!